Dobra, jeżeli teoretycznie połączymy to, maszyna mobilna wtedy powinna zadziałać. Miejmy nadzieję, że zadziała, bo jest to nasza teoretycznie ostatnia szansa. Miejmy nadzieję, że w ogóle zabili Koreja i, i tak dalej.
Jesteśmy?
Dobra, jesteśmy, jesteśmy.
Jesteśmy.
Okej, super. Korej zabity tak w ogóle?
Tak.
No to super. Trzeba teraz odpalić tylko maszynę. Ona odblokuje twoją pełną moc, trolej, żebyś mógł zrobić te cząsteczki, połączyć diodorytu. Wtedy raczej diodoryt zadziała. Miejmy taką nadzieję. Odpalamy pełną moc. Okej, chyba włączona.
Dobra, jestem! Jezu, co się działo? Koleś zabity?
Tak, Korej zabity, maszyna się odpala, to będzie miał pełną moc i wracamy na ziemię.
No i dobrze.
Frojcze, tu Hedosi. Za chwilę wracamy do naszych czasów. Dziękuję ci bardzo za to, co dla nas zrobiłeś. Dziękuję ci za pomoc.
No i super, pożegnany. Dobra, trolej, wchodź do środka.
Dobra, przygotujcie się! Mam nadzieję, że zadziała.
Musi zadziałać. To nasza jedyna szansa.
O, coś tak świeci.
Chyba, chyba tak działa jego moc.
Ale super, w końcu wracamy.
Nareszcie. Czas wró...
O.
Wróciliśmy?
Nie gadaj, że się nareszcie udało.
Jesteśmy nareszcie!
O, ale fajnie.
E, ale czy na pewno wróciliśmy? To przecież ta sama stacja.
Ale nie ma żadnych ludzi i światła.
Stacja istniała już wcześniej?
Brak tego smrodu i tak dalej. Na pewno wróciliśmy.
Nareszcie u nas, ja. Trolej, co za gość. Wróciliśmy. Wrócił nas, powrócił.
No, on to nam strasznie pomógł.
Albo Frojczel.
Jedna z najbardziej dziwnych osób, jakie poznałem.
No, to prawda.
Ale czekajcie. My jesteśmy pod ziemią, czy jak? Włączę światła. Jest jakiś włącznik, czy coś? Tu coś jest.
O, tam jest.
Sprawdźmy, czy działa. Wróciło światło. Witaj, poszukiwacz przygód. Haha, jestem George Russell, przewodnik The Crew. Oprowadzę cię po bazie.
Russell, przedstawiciel The Crew z lat siedemdziesiątych.
Tak, rozmawialiśmy z nim, kiedy mieliśmy misję z teleportacjami w czasie.
Co to, jakiś bunkier jest, czy co?
Cicho.
Znajdujesz się w najbardziej bezpiecznym i tajnym miejscu na Ziemi. W zasadzie, jeżeli chcesz przeżyć, a nadchodzi apokalipsa zombie i kosmitów i tak dalej, skryj się tutaj. Jednak tylko nieliczni wiedzą o tej bazie. Jak wspomniałem, jest to najbardziej tajna baza The Crew. Ty patrz, nawet nasz agenci o niej nie wiedział.
Pójdę za tym przewodnikiem, a wy obczajcie resztę bazy.
Spoko, spoko. Hej, jestem tutaj. Zapraszam cię, kanonierzu, za mną. <laughs> Tu, dzień dobry, cześć, cześć. No dobra, pozwiedzajmy to miejsce. Tajny magazyn. Och, kocham to miejsce. Zapasy jedzenia na około dziewięćset lat. Jak nadejdą ciężkie czasy, przejmij tę bazę. Zrób w niej stację kosmiczną, czy coś. <laughs>
Okej. Już wiadomo, czemu Korej przejął tę bazę i zrobił z niej stację kosmiczną.
Mówiłeś coś?
Iro? Co ty tu robisz?
O, pan Hedosi, jesteś tu. A więc misja się udała. Uratowaliście przyszłość świata.
Jaką przyszłość świata?
Dosłownie chwilę temu pożegnałem się z drugim Hedosim, który się zamroził wraz z ekipą, by uratować przyszłość. Pamiętasz drugiego Hedosiego?
Tego dziwnego? Tak, pamiętam.
Był zamrożony przez dziewięćset lat. Potem próbował pomóc wam uratować przyszłość. Najwyraźniej się udało, bo jesteście tu. Chodź, pokażę ci coś. Pod żadnym pozorem ich nie wyciągajcie stąd. Są zamrożeni, by uratować przyszłość. Jedno dotknięcie może spowodować, że misja się jednak nie uda.
Cała ekipa. Ale czekaj, Iro, skąd oni się tu wzięli?
Chodź do centrum dowodzenia, jakie zbudowałem. Tam ci opowiem, co się stało. Padnięcie przez diodoryt on zabiera przedmiot w losową lokalizację czasową, nie tworząc przy tym żadnych innych alternatywnych rzeczywistości, ale dodatkowo klonuje tę osobę, zostawiając chwilę nieprzytomną w miejscu wejścia. Tak się stało też i z wami.
Czyli dlatego było drugie The Crew.
Tłumaczyłem ci to już, ale tobie drugiemu. Masz prawo o tym nie wiedzieć.
Okej.
To jest centrala dowodzenia. Tu będziecie głównie pracować. Macie dostęp do wszystkiego.
Iol? Kolejny Iol? Wiedziałem, że wróci.
Nie rozumiem, o co chodzi, ale podoba mi się to.
Później wam wytłumaczę. Iro dosłownie przed chwilą kończył mi to tłumaczyć.
A oto do czego macie dostęp. Bunkrów, tajnych paneli, kamer, satelit, dostęp do bazy danych policji i wszystkich służb.
Poszukiwani. Jesteśmy najbardziej poszukiwanymi osobami. O co chodzi?
Policjantka Karen.
A, okej. No to więcej nie tłumacz.
Frojczy? Co tu robi Frojczy?
Nie wiem, najwyraźniej jest tu razem z wami.
Fojczel jest z nami?
O, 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 co jest? Czy to jest świat? Ten świat? Wow! Trawa! Trawa! To jest trawa, ale super, ale ładna! Prawdziwa trawa, prawdziwa!
Przestań brać, człowieku.
Ale on ma fajne spodnie! Co to jest? Co to jest? Co to za stworzenie jakieś? Co to jest? On na czterech chodzi?
Proszę go zostawić, to jest mój pies. Chodź, Roxy.
Kto to był? Bar! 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 Prawdziwy bar! Ło! Ale super!
Co podać, kierowniku?
Y, co podać? Y, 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 wszystko. Ło! Wódka! Wódka. Ło! Ale smak! No i słuchaj, wleciałem statkiem w całe wojsko i uratowałem świat.
Panie, pana rachunek.
O, dziękuję panu bardzo. Ło! Ależ dobre! Trzynaste piwo poproszę, bo mi się tu skończyło.
Jasne.
O. No i tam słuchaj, stary, byłem na tym statku kosmicznym.
Koński befsztyk.
O, dziękuję panu, dziękuję. Mm, ale pyszny befsztyk. Trzydzieste piwo poproszę.
Te, kierowniku.
Dobrze, do widzenia, do jutra, szefie.
No, cześć, jeszcze ogarnę tego typa. Kierowniku, wstawaj.
O, co się stało?
Panie, śpisz tu na podłodze jakoś już z cztery godziny.
Co? O, to, przepraszam panie, ja, ja już pójdę. O, o matko.
A, a rachunek?
O.
szesnaście tysięcy osiemset trzydzieści dwa dolary.
E, ile? E, o.
Serio? Dzwonię po policję.
O.
O, moje oczy chyba oślepłem.
Jezu.
Wow, ale sztosik.
O. Super.
Wow.
O, powietrze.
Świeże powietrze.
Nigdy nie myślałem, że aż tak będę się cieszył, czując ten zapach.
No i smród miasta.
Gówna ptasiego.
I spalin.
O, super.
Szczekanie psów, Boże, jakie to jest piękne. No dobra. Potrzebny nam samochód, by dojechać do lokalizacji Kruplane'a, jaką podał nam Irol. I Damix, rozwalisz mi zamek?
Zaraz, zaraz, co? Chcecie ją ukraść?
The Crew to nie złodzieje.
Po akcji ją oddamy z powrotem. Obiecuję.
Brzmi to trochę naciąganie. No ale do, no dobra, niech będzie.
No to chodźcie. Dawaj Tamix, kmiń.
No dobra, no to siadamy. Co to za muzyka?
A ja wiem, jakieś gówno. Dobra, słuchajcie. Musimy się wczuć. Jesteśmy rodzinką z Nowego Jorku i...
Ja i ty jesteśmy homoseksualnymi rodzicami, a to nasze adoptowane dzieci. Czaruś i Matek.
Nie no, serio, Hedosi?
No co, no musimy się wczuć, nie?
Dobra, może nie przesadzajmy, po prostu jedźmy. Uważajcie, policja.
No to czy jakby coś, to jesteśmy tą homoseksualną rodzinką.
Jezu, Hedosi, zamknij się.
Aha, świetnie. Hej, panie funkcjonariuszu, jakiś problem?
Funkcjonariusz Kelly z tej strony. Słuchajcie, skąd macie to auto?
Eee, skąd mamy auto?
No kupiliśmy je. Właściciel zaproponował nam sprzedaż, a potrzebowaliśmy taką furgonetkę.
No dobrze, wasze nazwisko?
Eee,
Ja jestem Robert Nóżka, a to mój przyszły mąż.
eee, Robert, ale z drugą nóżką.
A, długie nazwisko, panie druga nóżka.
Eee, ta. <laughs> Można wiedzieć, czemu pan nas o to pyta?
Czemu? Jesteście zwycięzcami! Właściciel próbował sprzedać to auto od kilku lat, ale był nieugięty co do ceny. Przyznajcie się, ile daliście?
Eee, dużo. N- n- nie zna pan takiej ilości, naprawdę.
Hehe, się wie, pochwalę się kolegom, że znam właścicieli. Miłego dnia.
Dzięki.
Uff, było nieciekawie.
Kruplane. O.
Jest cały.
Jak tam? Coraz lepiej pilotujesz, Hedosi.
Dzięki. No uczę się, no ale jest to trudne.
Jest trudne, bo nie włączyłeś ani stabilizacji, ani asystenta kierownictwa, ani...
Lewy, chodź, coś ci pokażę.
No, to se włącz, będzie ci łatwiej, Hedosi. <laughs> Serio.
Okej.
Co jest? Mamy coś?
Użyliśmy starych radarów The Crew, które wciąż działają i znaleźliśmy dziwne sygnały z nieba. Zmieniliśmy częstotliwość i filtr kamery i proszę, co znaleźliśmy? Mocny niebieski sygnał z góry Ziemi.
Statek kosmiczny?
Tak, bardzo wielki statek kosmiczny.
No to trzeba wysłać tam kamery, może coś odnajdą. Przekieruję sygnał na wewnętrzną część, by dotarła do góry i poprawi wtedy... <gasps> Dobra. Po jakimś czasie może sztuczna inteligencja opracuje, co to jest. No to super. Ehm, znaleźliśmy Frojczela?
A właśnie, mamy jego lokalizację.
Dobra, ja go odbiorę, a wy polećcie i zbadajcie, co to za lokalizacja z tego sygnału, z której pochodzi ten sygnał.
No dobra, to widzimy się wkrótce.
Wypuśćcie mnie! Ja nic nie zrobiłem! Wypuśćcie mnie! Przeskrobałeś dużo, kolego, więc nie możemy. Poczekamy, kiedy przyjdzie ktoś po ciebie i zapłaci mandat. Przecież mówię wam, że jestem z przyszłości, by uratować świat przed zagładą kosmosu. I mam kolegów, The Crew się nazywają. Razem uratujemy świat. Nie wiem, co to The Crew, a na pewno ci nie uwierzę, że jesteś z kosmosu. Przestań brać, co bierzesz, okej? No ale no... Ach.
Witam. O, jest i mój klient, pan Jeffrey Front.
Słucham pana.
Jestem Dick Kokokajew, pochodzę z kliniki ludzi o bardzo, bardzo, bardzo niskim I Q. Próbujemy im pomóc żyć po prostu.
Hmm, nie mam pana w bazie danych.
Jesteśmy portugalską kliniką. Przyjechaliśmy na wycieczkę i mój klient uciekł i poszedł gdzie? Do baru.
No przestań, no, ratowanie świata! Właśnie, cały czas mówi o tym, że chce ratować świat z jakąś ekipą The Crew.
A co to ekipa The Crew?
Sam nie wiem. Pewnie jakiś nowy Transformers czy coś. Nie wiem. Jest największy od ludzi Saint Louis. Hm.
Hm. Widzę, że nie tylko wy nie wiecie, co to jest. Ogółem bardzo jest zafascynowany Avengersami i ty, tym, tym podobne, dlatego chcę ratować świat.
Rozumiem. No dobrze, możemy go panu oddać.
Okej.
Y, ale chwileczkę. Muszę zadzwonić do kogoś. Pan chwilę zaczeka.
Jakieś komplikacje?
Mm, duże. Dobra, zaraz będziemy lądować. Pytanie, wiemy coś więcej o tym miejscu?
Jest pod ziemią jakiś korytarz czy coś.
Mhm, okej, no to lecimy.
Jak to jakieś ogromne bunkry. Dziwne to miasto. Jakieś kosmiczne z przyszłości. Takie ładne w sumie.
Weź mi, już mi nie gadaj o kosmitach przyszłości, przyszłości, żygam już tym wszystkim.
Ta, sorry. Dobra, wchodzimy tam czy co?
No wchodzimy. Pamiętajcie, jak coś, jesteśmy homoseksualni.
Dosi, weź już skończ z tym. Tam mogą być kosmici. W dupie mają tam, gdzie jesteś. Dobra, no i tam ich otwieraj.
Dobra, szukamy, szukamy.
Dobra, dobra, y, tu jest jakaś lawa.
Ja tu widzę świnie jakieś.
Książki.
Mm, komputery, tablety. Jakieś...
Jakieś kowale.
To jest chyba jakieś laboratorium albo coś w tym stylu.
No tak, spójrz na to po środku.
Dobra, ostrożnie, uważajmy. Bo jak to ruszymy, to będzie po nas.
Stać, stać, stop!
Ala?
Ala? Ala, gdzie ty byłaś? Co się z tobą stało? Czemu odeszłaś?
Jezu, mamy tyle pytań do ciebie. <laughs>
Ja do was również. Co się z wami stało? Dzwoniłam, pisałam, wysyłam wiadomości wideo. Nic! Nikt nie odczytywał nawet.
A, długa historia.
No, pobudka w kosmosie.
W przyszłości.
Z kosmitami.
Drugie The Crew i tak i tam.
The Crew. Brakowało mi was.
Nam ciebie również.
A gdzie lewy?
Poszedł odebrać Fryczela z aresztu.
Kogo?
A taki idiota z kosmosu, który wcale nie miał się tu pojawić. Nieważne.
Aha, okej.
Dobra, powiedz, co się stało z tobą. Czemu odeszłaś z ekipy?
No bo, e, stwierdziłam, że przestaliście siebie kontrolować. Robienie robotów, teleportowanie się w czasie, odradzanie nieżywych, teraz akcja w kosmosie. The Crew od czasów Aliena się mocno zmieniło.
Ale ostatecznie udało nam się zabić Aliena.
Ale jakim kosztem? Zmiana multiwersji innych? To już nie to samo The Crew. Dlatego dołączyłam do tajnej podjednostki policyjnej sierżanta Karen. Nazywamy się High Crew. Ja wiem, nazwa trochę nie na miejscu, ale miała...
Dobra, nie tłumacz się. Wiedzieliśmy, że ktoś podłapie tę nazwę z ostatniej misji.
Co Karen tu robi?
E, przesyła falę, by obca cywilizacja, która z nami współpracuje, mogła ją przeteleportować do ich stacji.
Co? No dobra, możecie iść. Myślałem, że jesteście tymi złodziejami, co kradną samochody. Mamy już mnóstwo zgłoszeń. Na szczęście to nie wy.
No to super, dziękujemy panu za troskę. Do widzenia, cześć, cześć.
Do widzenia, do widzenia.
Co tu się stało?
Ja wiem. Masakra. My niby przypominamy złodziei aut?
Frojcel, pytam się, skąd się tu wziąłeś?
Ja, długa historia, ale wiesz, jakby jak wróciliście do siebie, to ludzie i tak przygrali. To ja zamknęli, Ila wyłączyli i Talpos przejął kontrolę.
Talpos? Kto to Talpos?
Jakiś arcywładca środkowego kosmosu. Teraz łączy się z Ziemią, z jakąś Karen, którą chcą przeteleportować do siebie. Wysyłają jakieś...
Sygnały?
E... O tak, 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 dokładnie.
O kurde, wiem, o co chodzi, wracajmy szybko do bazy.
Jezu, i Tomik, weź to puść, idioto.
Oni chociaż wiedzą, co to jest.
Nie. Całkowicie się na tym nie znają.
Świetne, The Crew. Słuchajcie, bo jest pewien problem.
Co?
Jadą posiłki.
Hej, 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 co ty robisz?
Sorry, ja chcę po prostu dla was dobrze. Zaraz przyjedzie jednostka Karen. Nie róbcie żadnych bitek ani nic, okej?
Zdradziłaś nas.
Przepraszam, no taką miałam umowę.
Ej, Ala leży.
Co, jak, czemu?
Ej, żyjesz, wstawaj, Ala, wstawaj! Nie leż, wstawaj!
Dobra, bierzcie ją. Bierzemy ją do bazy, szybko.
Dobra, okej.
A to jest nasza centrala.
Ło! Te, te telesatelity, te, te telemetrie, te hologramy.
Przyznaj, że nie wiesz, co to jest.
Yy, telewizory.
Brawo!
Lewy, podaj nam współrzędne naszej bazy.
Jasne, spoko, właśnie patrzę na ekran.
Szybciej!
Co się dzieje? Itamix. Wyjdzie z tego?
I tam ich sam operuje, ale mówi, że jakoś bardzo się nie zna.
Czemu nie wzięliśmy jej do szpitala?
The Crew jest przecież poszukiwane.
A. No tak. Ech.